Historyczne zbiory grafiki i rysunku złożone z wielu kolekcji i obiektów różniących się czasem powstania i poziomem artystycznym zwykle stają przed koniecznością rozwiązania licznych problemów, aktualizują zadania i szukają drogi dalszego rozwoju, aby nie trafić do kategorii niepotrzebnych i nieatrakcyjnych muzealiów. Ważnymi czynnikami ożywienia kolekcji jest jej umiejętna popularyzacja i promocja. Poprzez wystawy, pokazy, wykłady można proponować tematy popularne i bardziej ambitne, zawsze jednak na odpowiednim poziomie merytorycznym i z wykorzystaniem mediów społecznościowych jako działań wspierających. Kolekcje Gabinetu Rycin Biblioteki Uniwersyteckiej nakładają na jej dysponentów szereg obowiązków, ale są również źródłem ogromnej dumy i satysfakcji, o ile ma się świadomość, jakim zbiorem przyszło nam zarządzać. Ważnym aspektem pracy i kształtowania polityki wobec powierzonych kolekcji jest pogodzenie rosnących oczekiwań użytkowników z możliwościami instytucji, obowiązkami wynikającymi z aktów prawnych i szczegółowych regulacji. Znajomość kolekcji i jej historycznych uwarunkowań pozwala wykorzystać atuty zbioru istotne, a czasem decydujące dla podejmowanych działań, jest również jej usytuowanie tu w przestrzeni akademickiej. Zbiory grafiki i rysunku nie zawsze znajdują sprzyjające warunki do rozwoju. Zdarza się, że w muzeach są traktowane jako dział niższej kategorii, a w bibliotekach kwestionuje się czasem ich artystyczny i muzealny charakter. Niezależnie jednak od miejsca przechowywania, rysunki i ryciny nie stają się czymś innym, nadal prezentują przede wszystkim aspekt artystyczny, kolekcjonerski, często również historyczny i muzealny. Kolekcje grafiki i rysunku o wyjątkowej randze w rezultacie współczesnej ewaluacji zyskują status spuścizny kulturowej, dziedzictwa narodowego, a nawet uniwersalnego. Powołany w 1818 roku Gabinet Rycin Biblioteki Uniwersyteckiej jest najstarszym publicznym zbiorem grafiki i rysunku na ziemiach polskich. Mimo dotkliwych strat poniesionych w czasie II wojny światowej zachował swoją wysoką pozycję w dziejach polskiego kolekcjonerstwa ze względu na rangę artystyczną i historyczną posiadanych zasobów. Utworzyły go dwie kolekcje założycielskie. Gabinet Rycin Króla Stanisława Augusta, zakupiony w 1818 roku z inicjatywy ministra Stanisława Kostki-Potockiego. I Potocki uzupełnił go darem z własnej kolekcji, tworząc podwaliny dzisiejszego uniwersyteckiego zbioru.
Po upadku powstania listopadowego zbiór skonfiskowano, wcielono do Cesarskiej Akademii Sztuk Pięknych w Petersburgu. Powrócił do Polski na mocy traktatu ryskiego w 1923 roku. Obecnie liczy około 55 tysięcy rysunków i rycin, luźnych i w woluminach. Reprezentowane są niemal wszystkie szkoły i okresy grafiki europejskiej. Wyjątkowo cenny zespół rysunków architektonicznych obejmuje unikatowe archiwum Tylmana z Gameren oraz projekty z drugiej połowy XVIII i pierwszej połowy XIX wieku. Doborową kolekcję tworzą prace wybitnych grafików europejskich, polskich i amerykańskich drugiej połowy XIX i XX wieku, pochodzące m.in. z kolekcji Henryka Gromana. Gabinet Rycin Biblioteki Uniwersyteckiej jest rzadkim przykładem wysokiej klasy artystycznej zbioru znajdującego się w strukturze Biblioteki Akademickiej i zarazem Uniwersytetu. Uczelnia Wyższa i Biblioteka Naukowa z racji swoich misji powinny sprzyjać wypracowaniu optymalnego modelu funkcjonowania kolekcji artystycznej w środowisku akademickim, między innymi w celu wsparcia procesu dydaktycznego wielu kierunków i specjalności czy interdyscyplinarnych badań naukowych, ale także w środowisku użytkowników pozaakademickich, instytucjonalnych i prywatnych. Coraz częściej postuluje się, aby biblioteki i ich zbiory pełniły funkcję inicjującą, stanowiąc ośrodek poszczególnych dziedzin wiedzy i forum debaty publicznej na styku uczelni i społeczeństwa. Gabinet Rycin ze swoim ogromnym potencjałem i kolekcjami uczestniczy w różnych wydarzeniach i chce przyczyniać się do realizacji powinności uniwersytetu wobec społeczeństwa. Prowadzone są roczne i pojedyncze wykłady, fakultety, zajęcia ogólnouniwersyteckie, oferujemy staże muzealne. Niestety, mimo kilku pomysłów i planów, nie było zainteresowania, aby na uniwersytecie funkcjonował model studiów kuratorskich drugiego stopnia lub podyplomowych, tu w rozumieniu kuratorów dedykowanych zbiorom prac na papierze. Taki model realizowany jest na wielu zagranicznych uczelniach. Rola kolekcji graficznych usytuowanych w strukturze akademickiej i dysponujących odpowiednią kadrą byłaby w takich projektach znacząca. Codzienna praca kustoszy zasadniczo wpływa na postrzeganie i ocenę kolekcji, definiuje jakość świadczonych usług i prowadzonych w kolekcjach badań. Współczesne wyzwania i oczekiwania użytkowników zbiorów publicznych postulują przede wszystkim jak najszerszą dostępność do kolekcji, najchętniej online, uwarunkowaną procesem przyspieszonego, tu w rozumieniu podstawowego opracowania obiektów składających się na jej zasób. Kustosze z kolei mierzą się z odpowiedzialnością za przekazywane informacje.
Warto podkreślić, że tak jak bez badań nie ma dobrej dydaktyki akademickiej, tak w zbiorach bez prowadzenia badań własnych, lecz nie przy okazji, ale co najmniej jako działanie równoległe, nie otrzymamy poprawnych informacji ani przykładowo metadanych do biblioteki cyfrowej. Wymiernym rezultatem tak gromadzonej wiedzy, najczęściej interdyscyplinarnej, a jednocześnie wysoce specjalistycznej, praktycznej i teoretycznej, jest merytoryczna jakość danych udostępnianych użytkownikowi i gwarancja właściwego przekazu informacyjnego. Wirtualne funkcjonowanie zbiorów w bazach online, metody promocji kolekcji, wystawy, a także metodyka warsztatu badacza dzieł na papierze ściśle łączą się z zagadnieniami oryginału, kopii i oryginalności. Pojęcia te przewartościowały sztuka postmodernistyczna i dynamiczny rozwój nowych technologii, które, jak wszyscy wiemy, stanowią dominujący aspekt we współczesnej kultury. Badacz nowych mediów J. David Walter jest autorem kluczowego dla teorii hipertekstu pojęcia zjawiska remediacji, w którym druk zmienił się w piksele, a podążając tym tokiem rozumowania, w piksele zmieniają się także rysunki i grafika. Publiczne zbiory tego typu powinny być prezentowane online, aby zapewnić jak najszerszy dostęp do kolekcji, ale w specjalistycznych bazach muzealnych lub bazach indywidualnie profilowanych, respektujących fakt, że grafika i rysunek posługują się nie tylko opisem i metadanymi, ale przede wszystkim obrazem. Tego rodzaju narzędzia spełniają w zbiorach przynajmniej dwojaką funkcję zewnętrznego udostępniania informacji i wewnętrznego systemu do zarządzania zbiorem na wielu płaszczyznach. Bazy cyfrowe prezentujące zdigitalizowane obiekty artystyczne są niezwykle potrzebne. Ułatwiają poszukiwania i komparatystykę, ale stanowią jedynie wstęp do rzetelnych badań, mimo że dzięki coraz to nowym narzędziom pozwalają wydobywać detale i tworzyć porównania, jakich nie można byłoby osiągnąć bez tych technologii. Ale nie zastąpią one studiowania obiektu oryginalnego, szczególnie tego specyficznego, na podłożu papierowym, którego ogląd w naturze daje rzeczywiste pojęcie o technice, rozmiarach, skali, rodzaju papieru i wielu jeszcze innych niuansach. Z organizowaniem wystaw i promocją kolekcji łączy się podstawowe pytanie, czy w świecie nowoczesnych technologii i coraz szerszej dostępności do zbiorów poprzez zdigitalizowane zasoby mamy nadal potrzebę obcowania z obiektami oryginalnymi. Postmodernistyczni filozofowie i badacze kultury, wychodząc od myśli Waltera Benjamina, uznali, że wobec nieograniczonej reprodukcyjności mediów cyfrowych zatracona została zarówno powaga aury, jak i oryginału. Założycielka Art Smart, Amy Davila, twierdziła wręcz, że pojęcia te są anachroniczne wobec cyfrowej sztuki. Aura, oryginał, ręka twórcy nie istnieją w świecie wirtualnym. Ale rodzi się pytanie, czy cyfrowy obraz może dostarczyć takich samych przeżyć estetycznych i metafizycznych. A może te Te kategorie nie są nam już potrzebne, bo stajemy się mniej wrażliwi, obojętni wobec auratyczności dzieła sztuki i to zarówno transcendentnej w pojęciu Benjamina, jak i immanentnej, wytwarzanej przez sam obiekt, w którym cenimy dotyk pędzla, pióra czy rylca artysty, ślad jego twórczej ekspresji i geniuszu. Czy rzeczywiście masowość kultury obrazu i dominacja cyfrowego medium prowadzi odbiorców do stanu anestetyki, w którym, jak pisał Wolfgang Welsch, zniesieniu ulega elementarny warunek estetyki, zdolność odczuwania. Wydaje się jednak, że właśnie w czasach powszechnej digitalizacji potrzeba kontaktu z dziełem oryginalnym wzrasta i nie jest tu istotne, czy wynika to wyłącznie z dyspozycji naszego umysłu, świadomego oryginalności oglądanego obiektu, jak twierdził przywołany Welsch. Wystawy obiektów oryginalnych, w naszym przypadku rysunku i grafiki, mają ogromną moc oddziaływania i kształtowania odbiorcy, szczególnie jeżeli towarzyszy im odpowiednia promocja, popularyzacja i katalog. Wirtualne przekazy mogą odtwarzać utracone historyczne zbiory oraz doskonale uzupełniać i upowszechniać ekspozycje, ułatwiając dostęp odbiorcom spoza ośrodków wystawienniczych. Warto również podejmować ryzyko i niestandardowe działania, o czym świadczy nasza jubileuszowa wystawa, czym jest oświecenie 200 lat gabinetu Rycin Biblioteki Uniwersyteckiej w Warszawie, zorganizowana w 2018 roku. Kiedy wiosną 2017 roku na bulwarze Wiślanym w bliskim sąsiedztwie Biblioteki Uniwersyteckiej wyrósł nagle pawilon projektu Adolfa Kriszanica, udostępniony Muzeum Sztuki Nowoczesnej jako tymczasowa siedziba, zrodził się śmiały, wręcz ekstrawagancki pomysł wspólnego przygotowania ekspozycji prezentowanej w tym pawilonie. Rezultatem wystawy była współczesna wizja oświeceniowej kolekcji stawiająca pytanie o jej genezę i rolę, ale także o jej dzisiejsze znaczenie i oddziaływanie w kategoriach estetycznych, filozoficznych, dydaktycznych, społecznych, a także twórczych, inspirującej dialog, a nawet emulację między dawnymi rysunkami i rycinami, a pracami artystów współczesnych stworzonymi specjalnie na potrzeby tej ekspozycji. Jak pisała Maryla Poprzęcka w recenzji, cytuję, popularnie zwany Gabryc mieści się w Bibliotece Uniwersyteckiej. W linii prostej dzieli go od Muzeum Sztuki Nowoczesnej około 200 metrów. Ta fizycznie niewielka, ale historycznie, artystycznie i muzealnie znacząca odległość zdawała się przepastna. Z okazji dwustulecia gabinetu pokonali ją wspólnie kuratorzy obu instytucji. Rezultat jest konfrontacyjny, zaskakujący i prowokujący. I tak miało być. W przyciemnionej sali postawiono 10 laboratoryjnych stołów, na których wyłożono ryciny.
Żadnych przestrzennych instalacji, żadnych nowych mediów. Wszyscy artyści, Goszka Macuga, Pablo Bronstein, Anna Niesterowicz, Ewa Juszkiewicz, Zbigniew Libera i inni, podporządkowali się historycznemu medium, tworząc rysunkowe prace na papierze. Dzięki temu dialog jest bardziej uprawomocniony, jako że odbywa się w tym samym języku. I konkluzja do tego komunikatu. Z uwagi na zgromadzone zbiory do naszych priorytetów należy stała edukacja i zwracanie uwagi na rzeczy wartościowe, a także unikanie schlebiania gustom masowym w nadziei na poprawę statystyk. Zamiast tylko dostosowywać się do tego, co odbiorca chce zobaczyć, należy również proponować rzeczy, które może zobaczyć. Dzięki wspaniałym zbiorom możemy i powinniśmy uczyć świadomej konsumpcji kultury, a tym samym próbować zatrzymać pogłębiającą się ignorancję społeczeństwa w tym zakresie. Służyć temu powinny wykłady, pokazy, wystawy i promocja kolekcji, cierpliwe uczenie obcowania z oryginalnym dziełem sztuki i czerpanie z tego faktu intelektualnej i zmysłowej satysfakcji. Szeroko rozumiana edukacja oparta także na poznawaniu wysokiej klasy dzieł grafiki i rysunku była bowiem jednym z podstawowych celów twórców Uniwersyteckiego Gabinetu Rycin. Warto podkreślić ten aspekt w przypadającej w tym roku 200. rocznicy śmierci Stanisława Kostki-Potockiego. Dziękuję.